Dobrze, że mamy już piździernik, to mogę sobie siedzieć w czapce w pomieszczeniu i nikt mi nie powie, że jestem jakaś dziwna. Kanały z jednego worka takie jak 5-minutowe sztuczki, trum-trumy i tak dalej. W ostatnim czasie były pożerane przez kanały komentarzy, przepuszczane przez układ trawienny, wydalane i potem pożerane jeszcze raz, więc samo to zwiastuje, z jak dużą kupą my będziemy mieć dzisiaj do czynienia. Nie planowałam nagrywania filmu poświęconego temu typowi kinematografii wysokich lotów, ale potem wpisałam sobie do obiadu w wyszukiwarkę 5-minutowe sztuczki psychologia i nacisnęłam Enter. Nie wiem dlaczego, ale coś mi mówi, że ja sama zrobię taki wytrzeszcz, jak usłyszę o tych 43 prostych trikach, które pozwolą mi czytać ludzi jak otwarte książki. Ja jestem Ewa, a to jest kanał PsychoLoszka i dzisiaj będę robiła sobie krzywdę w internecie na waszych oczach. Więc jeżeli kręci cię emocjonalny masochizm, to zostaw suba i kciuka w górę, a będę robić to częściej, bo tylko te liczby nadają mojemu życiu sens. Panowie, pierwsza złota informacja! Jeśli dziewczyna na was patrzy i ma rozszerzone źrenice, to na pewno chce się To na pewno was bardzo lubi. Jaka szkoda, że takie popularno-naukowe filmiki tak bardzo trywializują tą mowę ciała. A potem mamy do czynienia z ekspertami od mowy ciała po przyspieszonym kursie na YouTubie, którzy zaczynają wygłaszać opinie na temat zachowania innych ludzi tonem głosu doświadczonego agenta FBI.
Zobacz, jakie ma rozszerzone źrenice, na bank na ciebie leci. Jest już twoja.
Tylko niestety nasi eksperci od mowy ciała FBI bardzo często zapominają o tym kontekście sytuacyjnym. I totalnie nie zwracają uwagi na to, że nasze źrenice mogą być rozszerzone na przykład wskutek tego, że pada mniej światła, albo że na przykład ktoś za bardzo zaszalał na imprezie z używkami. Czy tylko mój poranek też wygląda tak samo? Po co stosować w swoim życiu dojrzałe mechanizmy radzenia sobie ze stresem? Po co starać się rozwiązać konflikty rozmową? Zawsze możesz cofnąć się do etapu rozwoju dwulatka i wpakować sobie kciuka do gęby! Ej, 5-minutowe sztuczki! Czekam, aż w swoim filmie pokażecie, że kiedy zachce ci się siku, to zamiast pobiec do kibla, możecie ubrać pampersa! Wow, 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 ja żartowałam, okej? To był żarcik.
Stop, ja nie chcę tego oglądać dalej, to jest obrzydliwe. W ogóle wyobraźcie sobie ten absurd sytuacji na planie, nie? No, dzień dobry pani Kasiu, mamy dzisiaj piękną pogodę na planie, czyż nie?
A tak, piękna, piękna.
No, pani Kasiu, tu będzie taka scena. Musi pani wrzucić sobie totalnie na luz od pasa w dół.
Na luz wrzucić?
No musi się pani po prostu posikać przy całej ekipie. No, to ten... Powodzenia, pani Kasiu. Zdradzę wam też pewien sekret 5-minutowe sztuczki. Ludzie tak robią, gdy jest im na przykład, wiecie, zimno. Halo, mamy październik, Alaska na tym filmie stoi w krótkich spodenkach i t-shircie. Jak ma nie być jej zimno? Dobra, ale wiecie co? Pamiętam taką sytuację, kiedy spełniałam się zawodowo i sprzedawałam oscypki na stoisku w galerii. I to miejsce, gdzie ja akurat siedziałam, było ustawione tak, że siedziałam pod samym nadmuchem klimatyzacji. I nie muszę chyba tłumaczyć, jak bardzo było mi wtedy zimno. No i wiecie, ja siedziałam w tej pozycji zamkniętej, ale po to, żeby było mi po prostu cieplej, żeby się ogrzać, a nie, że ja zamykałam się na cały świat. No i wyrósł przede mną, jak grzyb po deszczu, taki dyplomowany agent FBI po przyspieszonym kursie na YouTubie, specjalista od mowy ciała i mówi do mnie.
Uuu, pozycja zamknięta. Widzę, że ci się coś tutaj chyba nie podoba.
No co ja mu, wiecie, odpowiadam, no panie, tu dmuchawa, zimno, wieje, chcę się ogrzać. A on w odpowiedzi zafundował mi wykład na temat tego, jak moja podświadomość pokazuje mi, że tak naprawdę nie chodzi mi wcale o tą niską temperaturę. Tak naprawdę, gdzieś głęboko we mnie coś mi się tu nie podoba. I ta historia, która mi się przydarzyła, to jest po prostu idealny przykład czytania tej mowy ciała w totalnym odcięciu od kontekstu sytuacyjnego. Ludzie mogą przyjmować pozycję zamkniętą z najrozmaitszych powodów. I wcale nie musi oznaczać to, że budują sobie jakąś strefę komfortu, że nie podoba im się to, co mówi ich rozmówca, albo że po prostu cię nie lubią. Pamiętaj, że komuś może być po prostu na przykład zimno. I to jest taki message, który warto sobie wziąć głęboko do serducha. Wiem, że bardzo duża część osób, które interesują się psychologią, prawdopodobnie zetknęła się już z książkami dotyczącymi mowy ciała, a jeżeli jeszcze się nie zetknęła, to w najbliższej przyszłości na pewno się zetknie. I nie zawsze autorzy tych publikacji w swoich dziełach literackich wspominają o tym, że nie jest to rodzaj instrukcji obsługi człowieka, który, wiecie, Pozwoli czytać ludzi jak otwarte książki. A raczej jest zbiorem takich ciekawostek, które oczywiście sprawdzają się, bo ludzie tak robią. Ale ci autorzy nie wspominają, że to wszystko tak naprawdę zależy od tych czynników sytuacyjnych, od różnic indywidualnych. Wiecie, ktoś może na przykład siedzieć z tymi skrzyżowanymi rękoma, bo może mieć lęk społeczny i dlatego krzyżuje te ręce i wcale nie jest tak, że on was nie lubi. A jeżeli chodzi o zakończenie tego filmu, to ono jest tak bardzo złe. Jakby, okej, rozumiem, że chcieliście przekroczyć ten magiczny próg 10 minut, ale co to ma wspólnego z czytaniem mowy ciała? Dlaczego wy przez kilka dobrych minut filmu każecie oglądać ludziom tą groteskę z aktorami w roli głównej, którzy wykonują te swoje niesynchronizowane ruchy nie do rytmu? Nie wiem, jak bardzo musiałby mną sponiewierać na imprezie, żebym musiała zacząć grać na gitarze w widmo. Boże, zapomniałabym o najważniejszym. Co to za film bez reklamy swoich social mediów? Chodź, kochanie! Chodź, kochanie, do mnie! Spał, mój kochany pieniu. Przecież muszę wam powiedzieć, gdzie spamuję moją rudą, kochaną paróweczką. Także to mój Instagram, tu możecie dać suba i lajka dla statystyk. I widzimy się w kolejnym filmiku bez soski!